Witam wszystkich bardzo serdecznie w części drugiej. I jak obiecałem, dzisiaj będziemy zbierać bele. Więc zaczynajmy. O tak, już mi się noga leczyła. Bieg pijami, jedziemy. Oj, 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 oj. O tak, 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 tak. No i lecimy, lecimy na pole. Tak. Jest. Pole jest tutaj szybko. Pracowaliśmy nawet na nim. Pyk. Cyk. I jesteśmy na polu. Dobra. Tutaj się zatrzymamy i pójdziemy po ładowarkę. O tak. Jesteśmy, idziemy po ładowarkę. Szybko biegniemy, biegniemy. Taki... No! Jak wiecie, ja tutaj występuję w zawodach olimpijskich. Atletycko, czy jako tam, tam. Tam obojętnie. Ładowarkę mamy, więc wszystko jest ok. Teraz jedynie pozostało nam pozbierać belki. Yy. Ułożymy je na stertę i wszystko będzie ładnie oraz pięknie. <laughs> Nie bójcie się, on to pociągnie. Na luzie. Na luzie. Pyk. Cyk. Już. Tyk. Myk. O. Momencik. A, dobra. Musiałem zamknąć drzwi od pokoju. Łoch, coś się z tym dzieje. Tutaj jedziemy na glebę, to damy. Pyk. Kurde, trochę nam to się wybrudzi, ale dobra. P D F. Dobra. Ja nic nie mówiłem. To było zbędne.
Musimy ją wziąć tak. O, tak jest. Pyk, cofniemy. I belę położymy. Tak wam nie dam na nich poskakać. Ja chyba na farmę je zwiozę. Tam zrobię stertę. Na farmie. Już by chcieli poskakać, nie? Łebki. Już widzą na filmie, że stertę układam. Już tylko poskakać. Ja wszystko wiem, bardzo dobrze. Myślicie, że co, że ja nie wiem? Kurde. Serio wam mówię. Czekajcie. Ja ogarnę tą belę szybko. Dobra, dobra, już jesteśmy. Na kolejnej już belce. What the fuck. Chciałoby się chyba przejechać po ziemniakach, nie? Nie, nie, widzowie na to nie pozwolą. Nigdy. Nigdy. To jest... Dzieci w Afryce nie mają co jeść, a wy... A ja co? Będę po nich przejeżdżał? Nie. Nie, tak być nie będzie. Mhm. O tak. Już, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Seba, daj. Daj no to. Jest. Kolejna belka. I jedziemy po tą ostatnią z tych dwóch pól. I ja się właśnie przyniosę na kolejne pole. Się nie będę was męczył z tym jechaniem, tym wszystkim. Jak już będę dojeżdżał ładowarką, to wtedy wam włączę to nagrywanie, żebyście wszystko widzieli. Albo wiecie co, dzieci? Wiem, że wszyscy to wy oglądacie to, ale ja to zostawię na przyczepie. Tak. Żebyście nie mieli po czym skakać, ja to specjalnie zostawię na przyczepie. Tak być nie będzie. Nie będzie skakania i niszczenia tego wszystkiego. Bo jakby to po prostu... No i to by wszystko zdemolowali mi. Dobra, mówię, jak będę dojeżdżał ładowarką, to znowu. A więc za chwilę się widzimy. Dobra, jesteśmy, kopę lat. Idziemy dalej. I mamy kolejną beleczkę. Co ja w ogóle robię z tymi belkami? Powiedzcie mi. Powiedzcie mi, co ja z nimi robię. Ja sam nie wiem. Ale bez skojarzeń, nie? Nie. Ja wiem, że lubicie.
Co, dzieciory? Nie będzie skakania, bo ja, ja tu zostawiam na przyczepie. Nie. Ja wam na to absolutnie nie pozwolę. Hm. Trzeba będzie jechać zaraz, rozładować przyczepy tam. Myślę, że ja tak utnę to i spotkamy się przy tym wszystkim. Albo nie wiem. Wezmę, zawiozę te dwie belki na ucięciu, już nie będziecie tego widzieć. Przywiozę traktor tam i już. Już jedna spadła. Hm. No i teraz takie ucinki będą. No i już wracałem z powrotem, ja tutaj już zwiozłem te parę belek i traktor. A więc tutaj ta jest właśnie ostatnia bela. Ohoho. Zwieziemy ją. Na raz, dwa, trzy. Żeby tylko ona nam nie spadła. I będziemy powoli kończyć ten długonośny odcinek. O tak jest. Pyk. Cyk. Cofamy faremkę. To jest tutaj. Będziemy mieli ładowacz. Teraz was zastanawia na pewno te pikanie. Niektórych to jest taki głos. Żeby właśnie wszyscy wiedzieli, że ładowarka albo ciężki sprzęt jedzie. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć!